Hej, chciałbym, abyś po tym nagraniu, po obejrzeniu tego nagrania, zrobił sobie taką pewnego rodzaju retrospekcję projektów, które napisałeś. Założę się, że masz gdzieś na swoim komputerze jakiś folder typu projects, czy masz je mm, umiejscowione na swoim GitHubie. Projekty, tutaj stricte chodzi mi o projekty Reactowe. Mm, I chciałbym, żebyś je przejrzał w kontekście y, użytych w nich useEffectów. Mm, I dlaczego Cię o to proszę? O to, żebyś, y, po to, żebyś właśnie po obejrzeniu tego nagrania, jak dowiesz się paru ciekawych rzeczy, sam wyciągnął wniosek, czy te useEffecty są tam, są tam potrzebne, czy może udałoby się napisać to w jakiś lepszy sposób. A więc przechodząc do sedna, co z tymi useEffectami jest nie tak? Y, Przede wszystkim to, że one są często używane w sposób nieprawidłowy, znaczy może nie tyle co nieprawidłowy, co po prostu w sposób zbędny. Często useEffecty są pisane w taki sposób, że one y, na przykład uruchamiają jakąś akcję, jeżeli coś zmieni się w stanie danego komponentu. Tylko że jeżeli ten stan się zmienia, to znaczy, że wcześniej jest już jakiś kod, który ten komponent, y, jakiś kod, który zmienia stan tego komponentu. Więc po co robić to dodatkowo w useEffectie, jak można tą logikę przenieść też do tego miejsca, które właśnie wywołuje tą zmianę tego stanu, tak? Wywołuje tą akcję bezpośrednio. I ostatnio nawet y, pojawiło się y, już oficjalna wersja nowej dokumentacji Reacta, w której nawet jest osobny artykuł na ten temat o nazwie You might not need an effect. Tutaj już lekturę tego artykułu pozostawiam Tobie. Y, natomiast przyjrzyjmy się tutaj temu, y, temu, temu programowi, który napisałem. Co się w nim dzieje? Mamy jakiś przycisk, który po użyciu y, dodaje nam jakiś item do, do koszyka zakupowego, tak? Ten koszyk zakupowy trzymamy tutaj w jakimś stanie. Jest to array itemów, każdy item ma jakąś nazwę, ma cenę i ilość itemów, które są w koszyku, tak? Ilość itemów danego rodzaju. I mamy za zadanie wyświetlić łączną wartość koszyka, którą użytkownik ma obecnie w stanie aplikacji. No i można to zrobić właśnie w taki sposób, czyli za każdym razem, jak zmieni się referencja tej zmiennej items in cart, to ten efekt ma się uruchomić, tak? Czyli ma zostać wyliczona mm, nowa wartość tego koszyka i ma być wrzucona do stanu po to, żeby komponent się odświeżył. Tylko po co to robić y, tutaj, skoro można to zrobić za pomocą zwykłego przypisania do zmiennej, tak? Jeżeli zrobisz to w taki sposób, zadziała to tak samo. Mówiłem na tym w innym nagraniu. Tutaj tylko należy poprawić nazwę tej zmiennej. Mówiłem o tym w innym nagraniu a propos derived state, tak? Czyli to jest stan wliczony na podstawie innego stanu, którego, który my znamy w danym miejscu i czasie. I tym właśnie jest tutaj to total cart value. Zauważ, ten useEffect był totalnie niepotrzebny. Mm. Innym przykładem takiego zbędnego useEffecta, który właśnie yy, nie uruchamia całej logiki w momencie wywołania danej akcji, tylko jest jakaś kombinacja jakimiś useEffectami. Yy, Był na przykład innym takim przykładem byłby na przykład przycisk, który yy, zmienia stan komponentu. Na przykład na, byśmy mieli stan, który by określał, czy robimy redirect na jakąś inną stronę. I dopiero wtedy w useEffectie reagujemy na zmianę tego redirecta i uruchamiamy logikę przekierowania użytkownika na jakąś inną stronę, tak? No ale po co to robić, skoro możemy uruchomić to bezpośrednio, bezpośrednio w tej akcji, tak? Czy po kliknięciu, czy, czy po jakimś innym evencie. Hmm. Tutaj jeszcze taka uwaga a propos tego kodu, że jeżeli ten kod byłby, ten kod, który się tutaj wykonuje, byłby jakoś mocno skomplikowany i mocno by obciążał na przykład procesor, to warto to wrzucić wtedy do useMemo, tak? Wtedy mamy pewność, że, że ta zmienna wyliczy się od nowa tylko w momencie, kiedy zmieni się jakaś referencja w tablicy zależności hooka useMemo. Innym takim przykładem jest jeszcze używanie useEffecta do komunikacji z A P I. Czyli wtedy definiujemy useEffecta, który się uruchomi, tak, po zamontowaniu komponentu. On wywołuje request do A P I, zmienia jakiś stan na ładowanie, ewentualnie może wystąpić błąd, potem już mamy te dane i tak dalej, i tak dalej. No, generalnie nie powinno się już tego robić, dlatego że mamy biblioteki, tak, które nam do tego służą. Świetnie tutaj się sprawdza React Query, znacznie ułatwia komunikację z A P I. Jest też ewentualnie biblioteka S W R od twórców Next.jsa, która działa bardzo podobnie. A teraz w ogóle nowością są React Server Components, tak, które umożliwiają Wywołanie komponentów w sposób asynchroniczny, tak, gdzie po prostu używamy sobie hooka use, przekazujemy jakąś funkcję asynchroniczną, na przykład pobranie danych z bazy danych czy z jakiegoś e, zewnętrznego A P I i dopiero wtedy wyrenderowanie tego komponentu po stronie serwera. Więc tutaj znowu te useEffecty w ogóle nie są nam potrzebne. Mm, Takim przykładem, kiedy y, ja osobiście używam useEffecta, to wtedy, kiedy na przykład muszę się synchronizować e, z jakimś serwisem, tak? Na przykład mm, są to WebSockety mm, i trzeba uruchomić subskrypcję jakiegoś kanału na WebSocketach i po odmontowaniu komponentu trzeba tą e, trzeba odsubskrybować, tak? Mm, Czy też na przykład komunikacja przez eventy. Osobiście raz byłem w takim projekcie, gdzie używaliśmy takiej metody komunikacji między komponentami, gdzie mieliśmy taki pattern, nazywał się Event Emitter. Mm, To jest taki design pattern i wtedy po prostu jedno miejsce w aplikacji e, może nasłuchiwać na jakąś wiadomość, mm, a inne miejsce może taką wiadomość przesyłać. I to wtedy również podłączenie się i odłączenie od takiego e, mechanizmu mm, tych eventów też dzieje się w useEffectie, no bo gdybyśmy nie, nie mieli tego w useEffectie, to wtedy wywoływałoby się to e, przy każdym re-renderze komponentu. Mm. Ewentualnie też w useEffectie można umieścić jakąś logikę, która ma się zadziać właśnie tylko po pierwszym zamontowaniu się komponentu, tak? No bo jeżeli nie umieścimy tego w useEffectie, mm, tylko normalnie w ciele komponentu, to tak jak przed chwilą wspomniałem, będzie się to działo przy każdym re-renderze komponentu. Mm, więc tak naprawdę tych useEffectów powinieneś mieć jak najmniej. E, to właściwie powinna być ostateczność, kiedy musisz tego useEffectu e, naprawdę użyć. I tak jak wspomniałem na początku, zrób sobie taką retrospekcję mm, swoich projektów i sprawdź, czy na pewno te useEffecty, które tam masz, czy one na pewno są potrzebne.